Zastanawiacie się, czy warto używać ścianek przeciwsłonecznych. My testujemy teraz w Chorwacji, w te słoneczne, piękne dni. Ściankę możecie zamówić w firmie Autovip, dywaniki szyte na miarę. Rafał i Agnieszka zrobią Wam taką ściankę z własnego zdjęcia na zamówienie. To ścianka zaciemniająca z własnym nadrukiem. Zamawiając tę ściankę na miarę, otrzymacie nie tylko praktyczną ochronę przed słońcem i wiatrem, dopasowaną do posiadanej przyczepy, ale też unikalny wygląd, którego będziecie się wyróżniać na każdym kempingu. Firma Autovip, dywaniki szyte na miarę, nie tylko produkuje, szyje ścianki zaciemniające, ale owszem, jak ich nazwa mówi, to dywaniki, które są szyte na miarę do każdego kampera czy do każdej przyczepy i nie tylko. To wszystko możecie zobaczyć na żywo już od 2 do 5 października. Spotkacie ich na największych targach karawaningowych w Polsce, Caravan Salon Poland w Poznaniu. Na ich stoisku zobaczycie na żywo ich dywaniki idealnie dopasowane do kampera czy przyczepy. Sprawdzicie różne warianty, porozmawiacie z nimi o możliwościach, ustalicie szczegóły oraz cenę dla swojego pojazdu. Słuchajcie, to świetna okazja, żeby na własne oczy zobaczyć, jak dywaniki zmieniają wnętrze i komfort podróży. Do zobaczenia w Poznaniu od 2 do 5 października Caravan Salon Poland. Oczywiście my też tam będziemy na ich stoisku. Do zobaczenia.